Siema, witam chłodno i ozięble, Luke, kanał Ice Seals.
Jakub.
W dzisiejszym odcinku robimy z Jakuba kozła ofiarnego, wkładamy go do zimnej wody, do lodu.
Kozła ofiarnego.
Jakub ma osiągnąć drugi stopień czego?
Wychłodzenie organizmu, znaczy chwilę przed drugim stopniem, nie zejdziemy niżej jak trzydzieści cztery stopnie. Nie będzie do końca kozłem ofiarnym, bardziej będzie testowy, to znaczy będziemy, tak, będzie takim
Myszą laboratoryjną.
<laughs> Szczurkiem.
laboratoryjną myszką albo szczurkiem. Będziemy patrzeć, jak poszczególne stopnie hipotermii się rozwijają, jak organizm kompensuje, jak organizm daje sygnały, jak się broni, jak te rzeczy kompensacyjne i wszystkie te jego umiejętności w pewnym momencie się załamują. No a Kuba będzie miał szansę dzisiaj także sprawdzić, bo jeszcze przejść granicę, której nie przeszedł, nie?
Na pewno, na pewno.
Jeszcze nie przeszedł, więc na pewno jakoś tam zobaczy, jak ten jego organizm reaguje na, na taki stopień wychłodzenia, ale to tak na dobrą sprawę będzie dobre, bo będzie wiedział, co, co ewentualnie zrobić i jak jego organizm daje mu sygnały o poszczególnych stopniach wychłodzenia.
Tak. Także czekajcie na nas.
Tak. Będziemy schodzić niżej jak poniżej trzydziestu czterech stopni. Czyli trzydzieści cztery to będzie dla Ciebie maks, w momencie, kiedy osiągniesz trzydzieści cztery, to po prostu wychodzimy. Zobaczycie, jak będzie wyglądał proces kompensacji. Proces kompensacji to jest kom- proces umiejętności organizmu do przywrócenia temperatury poprzez uruchomienie drżeń mięśniowych. I właśnie ten proces sobie dzisiaj zaobserwujecie. Będę chciał doprowadzić do tego momentu, żeby Kuba miał najpierw pierwsze, a potem, żeby miał te spektakularne drżenia mięśniowe, nad którymi już fizycznie nie ma on władzy, czyli on nie jest w stanie ich zahamować, nie? Nie będziemy czekać do momentu, kiedy, kiedy wszystkie narzędzia i umiejętności kompensacyjne organizmu się zatrzymają, tylko do, do momentu, kiedy osiągnie odpowiednią temperaturę, ale i tak dużo zobaczymy, bo też zobaczycie, jak zawęzi się w tym momencie jego postrzeganie rzeczywistości i tego, co tutaj jest na zewnątrz.
Dobra, Jakub wystartował, to jest jego nowy bolid.
I głowa pod wodę, Jakub. Od razu, od razu, od razu, od razu. Dobra, teraz tak, Jakub, e, takie ćwiczenie. Weź, e, tak, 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 tak.
Dobra, mogę sobie dłonie schować między te, czy...
E, weź, weź teraz powietrze do ust i nie wypuszczaj ich w ogóle, nie wypuszczaj w ogóle, dopóki nie będziesz, wiesz, nie? I trzymaj, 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 trzymaj.
Poczekaj, czy trzymać najdłużej jak potrafię?
Trzymaj najdłużej jak potrafisz. Ja potem opowiem, dlaczego to robimy, jak zadziała. Znaczy, zadziała na pewno. Jak generalnie twoje wejście ten, nie, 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 nie odczułeś jakiegoś wielkiego skoku, nie? Takiego ciśnienia.
Yy, znaczy, no, biorąc... Nie, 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 ja już myślę, że ten, ta rutyna taka, nazwijmy, wchodzenia do wody sprawia, że, że nie ma tego szoku.
To już masz, to już masz za sobą.
Jedyny, to mogę powiedzieć, bo, bo mnie nie znasz. Jestem z tych, nazwijmy, chyba niskociśnieniowców i miałem na, naprawdę bardzo duży począt- problem początkowo ze stopami, łydkami, ból był nieziemski. To tak jak z tymi dłońmi tutaj któraś Ktoś opowiadał. E, ale no trening czyni mistrza, no w tym sezonie w sumie pierwszy raz wchodzę w ogóle bez skarpet, nie? No ale już spokoj. Rozumiem, że wstrzymałem oddech, żeby e, szybciej utracić ciepło.
Jak tak powtórzymy co jakiś czas, to rzeczywiście to ciepło będzie szybciej schodzić. A jak, a jak sobie cały siądziesz, dokąd będziesz zanurzony?
Czyli na razie czy... E, całkiem? No tętnica, ta aorta się...
Tym lepiej. O.
Tylko już tak... No dobra, niech będzie.
No szybciej się wychłodzimy, nie?
Mało...
O to chodzi.
No nie jestem aż tak rozciągnięty, <laughs> żeby w takiej pozycji siedzieć. Bo teraz nie mogę, ta... trudniej mi jest podgiąć kolana, a przez to dłonie sobie wychładzam, nie? A to już znowu nie tak.
To dłonie pod pachy włóż.
O, tutaj lepiej.
Tam lepiej?
Tak. Czekaj, wiem, że chodzi o wychłodzenie, ale o. O, i na przykład często, ale może to troszkę z przeciążeń mięśniowych, często mam tak, czy nieraz jak sobie popływałem chwileczkę, w karku bardzo mnie kark napierdziela, nie?
Mhm.
Ale to podejrzewam, że normalne, albo... Ale nie wiem, czy to chodzi o morsowanie, czy chodzi o moje, powiedzmy, nadwyrężenie tych partii, nieraz wynikające z pracy.
Mhm. O tyle ciekawe, że w ogóle drżeń mięśniowych jeszcze nie masz. Ja na przykład po wejściu, po minucie już od razu mi organizm odpala, nie?
Bo nie mieszkasz w Holandii. <laughs>
Znaczy nie, nie, ale to nie dlatego. On wie, że po prostu będzie przesrane i już od, od samego początku jedzie, nie?
Aha, no.
Ale może dla niego jest to za ciepła temperatura, bo w morzu jest zimniej, nie?
Znaczy, wiesz co, nie, to je, nie. Co ty?
Nie?
Odczuwalna była wczoraj zim, <laughs> niższa, bo, bo był wiatr, a tutaj, tutaj słuchaj, tu nie
Odczuwalna, no. Bo był wiatr, no.
No, no.
wieje, tak?
No, no tak.
Schowany cały jesteś, nie?
To to jest
Więc...
No.
plus, nie?
No to sobie czekamy powoli na pierwsze reakcje.
No ale myśmy ich w pomieszczeniu przeprowadzili.
A jak twoja dieta na, na co dzień?
Wiesz co, teraz troszkę rozbita, ale jeśli chodzi o, o makro... Myślę, że jestem ostatnio na surplusie, ale generalnie białko, no to tam tak dwa gramy, tłuszcze gram na kilogram i reszta węgle, nie?
Mhm. Mhm.
Także taka no sportowa, tyle że treningi na razie odpuszczone z powodu urazu. Raczej, raczej taka zbilansowana, no fast foody. Nie unikam, ale ograniczam do naprawdę minimum.
Mhm.
Że raczej myślę, że mogę powiedzieć, że odżywiam się lepiej niż przeciętny Europejczyk. <laughs> Amerykanin, dobra, nie bądźmy tacy.
Tak, tak, tak. A długo już tutaj w, w Holandii?
W Holandii, wiesz co, czwarty rok, trzy i pół roku.
Jakikolwiek dyskomfort odczuwasz teraz gdzieś, w czymkolwiek?
Wiesz co, yy, na razie nic takiego, o, może troszkę zaczynam mną trząść, ale nic takiego, z czym bym się wcześniej na razie nie spotkał, nie?
Mhm.
Nie, po prostu, o, na przykład czasami się zdarzało, że już jest tak, taki moment w tym momencie, że yy, Gdybym był sam sobie albo, albo z Lukiem tylko i wiemy, że za chwilę musimy się przebrać i coś, to może bym już nawet w tym momencie wychodził, nie?
Mhm.
A zanurzenie i w ogóle powiem szczerze, że yy, pierwszy raz jestem zanurzony tak po szyję cały czas, nie? Bo zazwyczaj to, to zanurzę się, reset zrobię, wynurzę, trochę dłońmi sobie potrę, żeby, żeby jednak y, zachować tą y, mobilność w palcach, no w celach no, przebrania się przede wszystkim.
No.
No tutaj jestem spokojny o to, bo, bo tak jak mówisz, najpierw zadbamy o to, żeby się rozgrzać, a ubiorę się potem, tak?
Dokładnie, no.
No.
Ale no.
Zaczynam mieć drgawki, ale tu, od brzucha. To dobrze.
Tak, tak.
<laughs> Ty się cieszysz, bo już blisko, tak?
Jeszcze trochę. Myślę, że pół godziny zanim cię doprowadzimy do tego.
A ty gdzie idziesz?
Jeszcze żyję.
Ile czasu?
Wiesz, ciśnienie masz, ciśnienie masz dobre, na razie nic, nic ci się tam nie dzieje, nie?
Nie mów, nie mów.
Jakiś dyskomfort nowy się pojawił? A te drżenia były i ustały, nie?
Nie, mówię. Znaczy, są, znikają, są, znikają.
Są, znikają, tak, no czyli...
O, teraz na przykład są. O, no gęsia skórka jest na udach, widzę teraz.
Tak. Czyli podnosi się temperatura i ustają, nie?
Chyba e, sama pozycja jest taka niewygodna, nie? Jak na dłuższy, nie?
No,
Metr.
Yy, tak.
prawdopodobnie będzie mu, prawdopodobnie nogi będzie miał...
Znaczy, wiesz co, ja tu jestem podparty na tyłku, także...
Yy... Okej. Ale chodzi o to, że nogi ci w pewnym momencie zdrętwieją dosyć mocno.
A można sobie tam usiąść?
A, że będę miał problem z wyjściem.
Tak. I będziesz miał problem, znaczy zdrętwieją, ale to ci pomożemy wyjść spokojnie, nie ma, nie ma żadnego problemu, nie? No generalnie cały ten ruch, który tam teraz wykonujesz tymi nogami, no to no, działa, działa na naszą korzyść, czyli szybciej, szybciej się wychodzi.
To działa na korzyść eksperymentu.
Zaraz rusz jeszcze kilka razy nogami i powinny się za chwilę pojawić drżenia mięśniowe, nie? Jak tak jeszcze trochę się poruszasz, nie?
Już czuję skurcze tutaj, o. Znaczy jak ruszam, o. Przy, przy przykurczaniu już czuję...
No. Spójrzmy na palce, spójrzcie, spójrzcie na, patrzcie na palce, nie?
Właśnie palce białe właśnie widzę, no.
Ale one miałem przyciśnięte tu, wiesz, to krew odpłynęła po prostu samowo- mimowolnie.
Przycięte, no.
I tak się będą robiły?
Tak, tak, tak.
Znaczy nie, to to odpłynęła krew, bo je ścisnąłem.
Bo, bo pocisnął, nie?
Bo je ścisnąłem tutaj udami, znaczy udem, udem i łydką.
Okej, no ale już nie chcą na przykład wrócić, nie?
Ta, no nie, no bo nie wrócą teraz za szybko, podejrzewam.
No już widzimy, już widzimy drżenia mięśniowe u Jakuba, już się, już się, już się pojawiają. <coughs> Organizm w tym momencie sobie podniesie temperaturę i za chwilę one się skończą, nie? Chwila, moment.
A są jakieś sposoby, żeby podnosić sobie samemu, jakoś starać się, żeby podnieść?
Żeby co jeszcze raz?
Żeby samemu podnosić temperaturę, jakoś starać się po prostu w trakcie siedzenia.
Um, no,
Oddechem, czy co, czy...
Może raczej robić wszystko, żeby nie tracić za szybko, nie?
generalnie z... Tak, tak. Generalnie, żeby nie tracić temperatury, no to najczęściej Kuba, Jakub teraz y, traci temperaturę przez y, stopy. To jest główna część, przez którą część traci. Jeżeli by jeszcze siadł troszkę niżej i by zanurzył aortę, no to wiadomo, że byłaby to aorta. No i części dystalne, czyli oprócz stóp jeszcze mamy do czynienia dłonie. Jakub mówił, że ma problem z dłońmi, więc sądzę, że <clears throat> z chłodem generalnie.
Z chłodem, z chłodem, bo generalnie jest okej, nie?
Natomiast już tutaj na, na dłoniach, jak się przyjrzycie, to zobaczycie taką jedną rzecz. Jakub, jakbyś dał dłonie do przodu, patrzcie, na prawej dłoni jest to charakterystyczne.
Już, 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 jasne.
Ona już w te, tutaj krew całkowicie odpłynęła. Widzicie różnicę w kolorze pomiędzy lewą a prawą dłonią.
Mhm. Tak, tak, tak.
Nie no, na obu jest.
E, no, a ta prawa dłoń tutaj, z tej perspektywy, stąd widać, że jest bardziej fioletowa niż lewa, nie?
Aha, no okej.
Jest, jest zdecydowanie, zdecydowanie większa różnica, to znaczy tutaj już krew się scentralizuje, już tutaj krwi nie ma. Ona sobie wróciła, no tam lewa jeszcze nie, w prawej jest to, jest, jest to widoczne, nie? Więc ten kolor skóry też jest wyznacznikiem już rzeczywiście, że, że,
A to, że te, ży- te, te tutaj żyłki.
Co się dzieje, tak?
że coś się tam dzieje. Natomiast powolutku tu nie ma, nie ma na razie żadnego zagrożenia. No jak gdyby reakcje są, są klasyczne, już się drżenia mięśniowe e, częściej pojawiają, czyli wcześniej mieliśmy drżenia mięśniowe, ustawały i to ten, widać było ten oddech pomiędzy nimi, a teraz już organizm wie, że te, te, te okresy będą pomiędzy nimi krótsze, e, pewnie będą bardziej troszkę spektakularne, ustaną, bardziej spektakularne ustaną i tak dalej, i tak dalej, nie? E, teraz tak, Jakub, a teraz zróbmy mały eksperyment, bardzo
Nie, Jakub, nie, nie tłumacz.
Mogę się zanurzyć jeszcze, tak na chwilę?
cię proszę. E, tak, ale zróbmy jeszcze mały eksperyment, zanim to zrobisz.
No, no dobrze.
Postaraj się zacisnąć wszystkie mięśnie w swoim organizmie, tak żeby drżenia mięśniowe ustały, ale, ale przy okazji weź powietrze do płuc i przytrzymaj.
Po prostu napiąć, nie? Ach.
Ustały? Patrzcie, to, to znaczy, że on ma w tym momencie jeszcze w stu procentach władzę nad tymi drżeniami mięśniowymi, nie? Czyli to, to...
Ale wdech i zaciśnięcie.
Tak, tak. I w tym momencie one ustały. Patrz, nagle woda przestała, Jakub przestał drżeć i tak dalej. Czyli on w tym momencie jeszcze może tym regulować. Co prawda, no jak gdyby samo zaciśnięcie, zaciśnięcie mięśni i, i jak gdyby pozbycie się drżeń mięśniowych, no też powoduje, no, że jednak to zużywa wszystko kalorie.
Nie jest to rozsądne.
Ten proces chemiczny, który w tym momencie jest, no, jest, jest cały, cały czas energochłonny i to bardzo mocno.
Utratę energii.
No jako, że w, w, pięknie by było, gdyby, gdyby morsowanie faktycznie nas odchudzało i faktycznie tłuszcz, który, który mamy, był przepalany, ale to nie ten tłuszcz jest przepalany, który jest widoczny pod skórą, bo żeby jego przepalić, no to jednak trzeba
Tak nie robi?
Pracować.
e, dużo, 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 dużo pracy. E, czyli te wszystkie zasoby, które w tym momencie gdzieś tam mamy w organizmie, które są w stanie być przepalone w ogóle na energię, one są w tym momencie spalane, nie?
Ale generalnie pomaga w odchudzaniu, bo generujemy deficyt
Tak,
Ale chodzi
kaloryczny.
dokładnie.
zresztą o ten brązowy tłuszcz, tak? On jest jakimś ważnym, nie?
Tak, brunatny, tak, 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 tak.
Brunatny, nie?
Ten trzewny, nie?
Trzewny, tak.
To coś o sobie opowiadaj.
O, też o sobie nie przepadam. Rozumiem, że chcemy sprawdzić, jak wygląda, e, jak
Czy zaczniesz bełkotać?
Ale słyszycie, jak mówi, dlaczego tak się stało?
czy zacznę bełkotać.
Znaczy już w tym momencie trudniej
Bo tu mi się, tak jakby ślinianki mi się blokowały albo coś takiego, nie?
zblokowały. No po prostu krew stamtąd też już sobie odpłynęła, nie?
No tutaj mam takie jakby, może nie powiem, że bezwład, ale y, no mimika twarzy już za, y, może nie zanikła, ale no trudniej, tak, trudniej jest wy, wyraźnie coś powiedzieć.
Zaniknęła, tak. Jest trudniej, nie? Trudniej jest cokolwiek robić, nie? Natomiast wiecie, sama temperatura też nie kwalifikuje wszystkiego, tak? Dopóty, do, dopóki mamy z nim kontakt, dopóki mówi składnie, Dopóty, dopóki ma wyraźne drżenia mięśniowe, dopóki nad nimi panuje, czyli za jakiś czas sobie sprawdzimy, czy jak zaciśnie mięśnie, to faktycznie ustają, no to wtedy nie mamy tutaj żadnego problemu, tak? Nie ma, nie ma na razie jeszcze jakichś innych wyraźnych reakcji, oprócz tego, że widzimy już w tym momencie, że skóra na dłoniach dosyć mocno sfioletowiała, tak? No to jest jak gdyby też standardowa reakcja.
Yy, kolana, so, przepraszam, kolana też mi często sinieją jako pierwsze, ale nie wiem czy...
Tak. Tak. Kolano też siniało, ale, ale patrzymy też generalnie i staramy się zawsze zapytać, zapytać o to, czy czuje jakiś dyskomfort, czy coś się stało, czy coś zauważył w stosunku do tego, jak to robi na co dzień naturalnie. Natomiast, natomiast zaraz sobie to wszystko, cały ten proces przeprowadzimy.
Masz tam blizny, coś miałeś na kolanach robione, tak? W sumie dlatego one szybciej ci ten, ten niebieskie się robią.
Nie, no jedno kolano kiedyś miałem rozłupane, bo...
Dobra, Jakub, zaraz się zmierzymy.
A co, narty czy biegasz, czy, czy, czy jakiś wypadek miałeś?
Dobra, uwaga.
Nie, po prostu się wywaliłem, jak miałem tam dziesięć lat, może dwanaście.
A.
Czy już czujesz się jako celebryta?
Ja już jestem celebrytą.
Kuba, Jakub, weź, weź mięśnie znów zaciśnij, zobaczymy, czy masz jeszcze władzę nad tym.
Mam.
Dobra, chłopaków poproszę o przestawienie stolików z powrotem, dobra? Pomóżcie.
No widzicie, trzepie go, nie? Czyli już, już organizm mówi nie do końca. Wcześniej zacisnął mięśnie i drżenia mięśniowe ustały. Teraz zaciska, organizm mówi sorry stary, nie ty tutaj rządzisz, nie? To ja robię robotę.
I już nie przestaje, nie?
Dobra, ja poprosiłbym troszkę lodu dla kolegi, <laughs> no to będzie dobre.
E, e, ja powiem tak, to trzy, to e, wiesz co, nie wiem czy e, to nie tyle chodzi chyba o to, że o władzę i telepawki, tylko to było takie trzęsienie.
Zatrzepać czy od, od karku?
E, poczekaj, mogę powiedzieć?
Tak.
E, to było takie zmęczenie, bardziej zmęczenie mięśni niż to, że nie mam nad nimi kontroli. Tak jak po treningu, tak jak po treningu, wiesz?
No ale organizm dalej, no tak. Ale organizm cały czas to robi, nie? Czyli on już, on mówi to w tym momencie to nie ty stary działasz, nie?
No.
To ja sobie, ja sobie tu pracuję, nie?
No dobra. No to teraz co? Będzie gorzej?
No, no troszkę, no chcie, chcieliśmy spróbować z lodu.
Od tej strony czy od, od karku?
Nie, nie, nie.
Rzucaj mu tutaj dookoła.
Nie, no gdzie na głowę?
Ale to nie jest takie straszne.
Aha, dobra. Ja myślałem, że mnie będzie uderzał. Kurde, może jednak to morsowanie nie takie głupie, regularne.
Nie no, niewątpliwie to, że robisz to regularnie, pomogło ci, że teraz widzisz, no w
No.
Że w ogóle wszedłeś.
sumie, w sumie oprócz tego, że masz, że masz jakieś tam drżenia mięśniowe, no i tam naturalne reakcje, no to nic się więcej tutaj nie dzieje, nie?
Agnieszka, wchodzi, też wchodzisz sztafeta? Do trzech. A, Aga, robisz sztafetę z nami?
O!
Robisz, nie?
Ja, Roberto, ja też.
No już jest, patrzcie, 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 chodźcie zobaczyć.
Lewą, prawą już nie mogę, prawą już jest ciężko.
Patrzcie, już, no. już jest, już zaczyna się poważnie problem, nie? W momencie, kiedy ten, ten, ten moment przyciągnięcia tych palców, czyli będziemy mieć taki odstęp centymetr półtorej, gość robi wyjazd, no bo to znaczy, że już trzeba gościa ewakuować, trzeba już mu pomóc, nie?
No. Czyli już powinien wyjść.
Nie, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest dobrze, nie?
Siedź.
Tak, no jakbyś był sam, to już warto byłoby w tym momencie się ewakuować, nie?
Wtedy już wychodzę. Okej, dobra. To chciałem wiedzieć.